Więc dobra, to co mam z Dunlandu, to ja przekieruję może na... Dobra.
Mamy Felbista, który może nam zajechać Isengard, także tu pytam, czy chciał.
No właśnie. A teraz widzę, że tak za bardzo nie jestem pewien, czy dobrym pomysłem będzie, żeby się cofnąć. Bo...
Właśnie o to mi chodziło, żeby się cofnąć, nawet jeśli Felbist nas zaatakuje, nie?
Dobra, cofamy się pod Isengard?
Dokładnie.
No dobra.
Chodziło o to, żeby zniszczyć im gospodarkę i Fangorn, nie?
No dokładnie.
Taki miałem na to pomysł. To co, jedziemy na Gondor? Na pałę?
Czekaj. A, strażnicy.
O, Eomer? Masz Eomera przy okazji. Masz Eomera.
Tak, wiem. Wiem o tym, że mam Eomera. Dobra. Wy dołączycie do sił północnych, a wy dołączycie do sił w Dunlandzie.
Rolę.
A potem przekierowanie do Aragorna i taki miałbym na to pomysł.
A wy dołączycie do Elrondaru.
Pytanie, czy jak przekierowałem teraz moich strażników do Minhiriath, gdzie mam kuźnię, to czy oni na następną turę będą już ulepszeni, czy będę musiał jeszcze poczekać?
Tak, dokładnie tak działa kuźnia.
A! Czyli nie muszę czekać jeszcze jednej, bo ja dopiero co ich tu przekierowałem.
Znaczy nie, musisz, znaczy w następnej. Nie w tej, w następnej. Aczkolwiek nie ma, chociaż nie, czekaj.
A.
A nie, czekaj, bo oni teraz się będą, chociaż nie, dopiero w następnej, bo to teraz tracisz turę na przemieszczenie ich za dobę, potem będzie tura chyba na to, żeby właśnie byli ulepszeni i dopiero w następnej.
Aha. No dobra, to na Dunland ich przekieruję, bo na Dunlandzie też jest kuźnia, no to co za różnica, czy będą...
No to jeb na Gondor?
Co, chcę... No, chociaż
Wolisz przebronić Wenedwet?
nie mamy wyjścia, nie możemy niestety z takiego względu, że jesteśmy narażeni wtedy na atak Felbista, bo oni się przedarli się przez ten środkowy przesmyk.
A noszę wrażenie, że w tej chwili to na kurwa wszystko jedno.
Nie no. Zostajemy na razie. Bo nawet jeżeli uda nam się zająć Gondor, to Felbeast będzie musiał... Jak Felbeast zajmie nam Endewaite, to tak czy siak będziemy się tam napierdalać. A jeżeli będzie... A uwierz mi, dużo lepiej się na tym terenie bronić niż atakować, ponieważ wtedy będziemy w gorszej pozycji. Czyli tam na tym wschodzie, gdzie jest mało terenu.
Dobra, jeśli chodzi o Boromira i Elronda, to już robimy najazd, czy na razie spasujemy?
Może daj mi chwilę.
Dobra, czyli rozumiem, że pas.
Zastanawiam się, co zrobić. Chociaż? Dobra, na razie jeszcze nie.
A właśnie, ja tutaj mogę sobie przecież rekrutować. Dobra. To ja bym chciał... Czekaj, co ty masz tu, Aragorn? To u Aragorna chciałbym strażników. Na razie dwa bataliony. No trochę to potrwa, ale... Dobra. Robiłem zapis?
Zrób jeszcze raz.
<laughs> Dokładnie. Czekaj, kapitulacja to tu.
Tak. Sobie pytanie, czy do kapitulacji potrzebna jest zgoda drugiego gracza?
Nie, ja mogę skapitulować bez niczej zgody.
A, sam siebie, dobra.
I wtedy grasz po prostu sam. A jestem chyba obserwatorem.
No to ja.
W sumie nie wiem, jak to kurwa działa. Dobra, no to czeka nas kolejna męczarnia na Endewaite. Mam nadzieję, że już nie będzie takich jaj. Myślmy pozytywnie. A teraz, a ja cię, Felbiście, błagam, zaatakuj Dunland. Dlaczego Dracon? Halo?
Masz.
Cofnęli się. Ale i tak nie możemy zaatakować Gondoru, dopóki nie ogarnę sobie kawalerii, więc troszkę Lipton. Dobra, tu są strażnicy, to zapraszam tutaj.
Dobra, męska decyzja. Atakujemy Gondor?
Nie możemy, dopóki mamy tego Felbista obok.
A skąd wniosek, że zaatakuje Nedwed?
Bo będzie... No, może to... Znaczy się możliwe, że oni planują, żeby z dwoma ariami nam wjechać.
No ale wiesz, jak to będzie wyglądać. 15 minut będą czekać, aż przyjedzie jedna. Chociaż fakt faktem, że ta armia, która tam jest teraz, może być trochę niebezpieczna. A nie jesteśmy za bardzo do niej przystosowani.
No tak, powiem ci w każdym razie, no niestety nie możemy...
Saruman i Lurk wpierdalają się na Isengard. Siły Isengardu chcą zaatakować Isengard.
Nie powiem tak, nie możemy zaatakować Gondoru, no bo jeżeli zajmą Endełet, trzeba będzie go odbić i wyjdzie na to samo, że i tak będziemy się na tych terenach napierdalać.
A jak wszyscy wiemy, te tereny są przeklęte. Ale Saruman sobie poszedł.
Przez gburę Nazguli.
Dobra, ja byłbym skłonny zaryzykować atak.
Poszedł to trochę nadużycie, bo jest w Fangornie.
No tak, ale już nie zagraża nam ze strony Dunlandu. To ewentualnie możemy spróbować z atakiem na Fondor, znaczy się na Fangorn.
A faktycznie.
No dobra, no to w takim razie atakujemy Fangorn.
Boję się, że to może być trochę ciulowe podejście. O ile, jeśli tam zostaną, to może być wesoło.
Jeśli tam zostaną, to będzie fajnie, bo Saruman dostanie w papel.
A to może zdecydujemy się atak jeszcze na ten. Z Rivendell.
No dobra, możemy.
Właściwie nic nam się nie stanie.
No dokładnie. Co oni tu mają? Dwa hordy kuszników. No to jak najbardziej możemy. A Endewet niestety musi sobie jakoś radzić.
No to jeb.
Czekaj, czy mam... A! Zapomniałbym.
Co?
Czekaj chwilę. Nie to chciałem zrobić. No. No i teraz chyba wszystko się...
Kurwa.
Czekaj, bo mi się tutaj coś z wojskami popierdoliło. Czekaj, bo ja tu jeszcze coś tam... Nie no, na razie chyba... Dobra. No to... Jedziemy z tematem. Dobra. Endewet na razie relatywnie bezpieczne. A my będzie...
Czy oni w ogóle mają... Dawaj na Fangorn i miejmy to z bani.
Dobra, szukamy wraku samolotu. Powinien się gdzieś tu rozbić.
He, he, he.
Mam nadzieję, że magia Sarumana pozwoli nam wejść. O, teraz zaskoczyło.
Pozwoliła, bo poszedł gdzie indziej.
<laughs> No i hopla. Dobra, weszliśmy.
Gobliny.
Posterunek.
I ja! Dobra, ja buduję fortecę na północy, ty możesz tam drugi bok obstawić.
No i już zacząłem budować.
Aha.
Nie podbudowałem cię?
A jak ci się wydaje?
No to szybko buduj gdzie indziej, bo no...
Zawsze to robisz.
Dobra, niech będzie w taki sposób. Dobra. Pamiętam, że w Fangornie była trochę chujnia z farmami. No ale cóż. Do co robimy im najazd?
Czekaj, daj mi chwilę.
Dobra, ja pilnuję ich od północy, żeby nam tutaj nie wleźli. Przypomnij, z kim my się bijemy?
Isengard.
Jakie siły?
A to nie wiem. W Google Mapach trzeba było zobaczyć.
Ech. No właśnie nie wiem, czy możemy już ich zacząć jebać, czy jeszcze poczekać z tym.
Z tego co wiem, to siłowo nie jest ich aż tak dużo co nas, to może zaryzykować.
No dobra, no to idziemy. To ja idę od północy, ty od południa.
Ale ja mam tylko jeden batalion Thranduila, chłopie.
A, dobra. No to w takim razie wszyscy razem.
W jednym tempie.
No to poczekaj tu na mnie chwilę.
Mhm.
Czekaj gobliny, pozbędę się ich. No i super level. Dobra, lecę do ciebie. Właśnie wczoraj cisnąłem bekę z moim znajomym, że ci budowniczy u ludzi to są tacy Janusze.
Dobra, idziemy.
Dobra.
Ty idziesz przodem.
Dobra, już widzę.
Co, ja będzie to na ciebie działać? O, działa.
No tak, te moce działają na sojusznicze jednostki. Więc możesz mnie wspierać.
Builder.
No a ja tam...
Jeszcze.
Ja już tam widzę trolle, to tam nie podchodzę nawet.
Rozumiem. Ale oni do ciebie podchodzą, chodź tu.
Gdzie, gdzie?
No na mnie lecą centralnie.
A, dobra.
Osrej te trolle, po prostu leć na nich, ja się nimi zajmę. Zrób cokolwiek. Zrób cokolwiek.
Robię.
Zaraz mnie zajebią. No rówcie się.
Nazgul! Tu jest Nazgul, który się porusza piechotą.
Baw się z nim dobrze.
Co, już cię zajebali?
Nie, próbuję ratować ten. Próbuję ratować batalion.
Wycofaj, wycofaj go do bazy.
No to właśnie robię. Jest chociaż chorąży, także tyle i dobrego, dobra. Niech sobie postuje. Postoi.
No, chorąży zawsze zdąży.
Kurwa! Podeszli tu.
No to spoko, to jest jeden batalion. Raczej jak wejdzie...
No wiem, wlazł mi pod fortecę, ale... I teraz tak tańczyć.
No to...
No dobra, znaleźli sobie zajęcie.
Czyżby trolla zatrudnili? Tak, zatrudnili!
Dobra, idę tam.
No spoko, ogarnięte.
No to co jest?
No spanikowałem. A ty byś nie panikował, gdyby na ciebie biegł taki potężny troll? Ale ja mam wrażenie, że chyba w tej wersji 1.6.0 te ogniste strzały dalej są. Nie są może już takie potężne jak w dwójce, w jedynce, ale dalej.
Mhm. Szukamy buildera. Chyba.
No i teraz ten irytujący moment.
Na dole, bo możliwe, że się cofnął.
Dobra, ja im niszczę ekonomię, no to builder im się nie przyda już. Jak im zniszczy.
No już.
Pozamiatane.
Drodzy obywatele, pandemia, która... ognisko pandemii w Fangorze zostało ugaszone.
Śmieszne.
Coś mi z żartami dzisiaj nie idzie. No cóż. Dobra, teraz jako komisarz ONZ muszę przydzielić tereny.
Dobra, weź sobie ten Fangorn.
Znaczy Fangorn biorę ja. Natomiast ten teren bierzesz ty.
Który? A, dobra.
Ten na północy. No i myślę, że możemy w następnej turze zaatakować Gondor. Co myślisz o tym pomyśle?
Mamy czym? W sumie mamy czym, aczkolwiek, dobra. Aczkolwiek trochę się obawiam, bo jednak siły, jakie tu posiadają, zauważ, że tu jest troszeczkę gęsto, mają w tej chwili 3 bataliony prawie że zapchane. Król Nazguli, zobacz co ma. Chociaż jakbyśmy atakowali króla Nazguli, nie byłoby tak źle.
Czekaj, ktoś do mnie pisze. Zaraz zobaczę. Kolega z pracy. Dobra. No ale tu sobie gospodarstwo pierdolne, bo czemu nie? Nie musimy się chyba cofać pod Isengard, tylko możemy kontynuować, myślę, natarcie.
I to jest dobre pytanie. No bo zobacz, że zwrót Rohanu. Możemy się cofnąć pod wrota Rohanu na przykład.
Znaczy się, możemy jeszcze zaryzykować w taki sposób, że
Trzeba byłoby jeszcze jakoś obsadzić Isengard, tylko widzisz, że mamy z tym problemy.
ja polecam, żeby... Weź przekieruj może siły, które masz w Dunlandzie na Isengard, to wtedy on będzie zabezpieczony. I nie będziemy musieli się bać o niego. No.
Nie powiedziałbym, to tylko jeden pułk.
No dobra, ale wtedy możemy wtedy... Nie jesteśmy zdani na łaskę autoresolve'a, nie?
Hehe.
Dobra, to ja proponuję teraz, żeby Boromira przekierować na wysoką przełęcz z Elrondem, żeby już ten pas zabezpieczyć. Kumasz o co chodzi? Halo?
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Proponuję przekierować Boromira z Elrondem na Lorien, a potem zaatakować przełęcz Czerwonego Rogu, żeby mieć już to zabezpieczone.
Pytanie to...
Żeby się tędy już nikt nie był w stanie przebić.
Okej.
Aragornem z Thranduilem polecam, żeby kontynuować ofensywę i na Rohan przejść.
Czekaj.
Na Rohan.
Mhm. I ja bym już w sumie tak troszeczkę zaryzykował. Ja bym zaryzykował i zaatakował Gondor. Żeby już... I wtedy po prostu zabezpieczamy Gondor zamiast Endeweit. A Endeweit już powinno być bezpieczne.
To co, jedziemy na Gondor?
No możemy to czekaj, to zrobię save'a jakby coś... Na wszelki wypadek, gdyby coś poszło nie tak.
Co może pójść nie tak?
Nie wiem. No a po Gondorze może zrobić krótką przerwę. Znaczy się w następnej turze.
No. Czyli tak, lecimy na Gondor?
No lecimy na Gondor. Myślę, że chociaż... No w sumie tak, mam Theodena, Eomera, Eowinę, całą rodzinkę i jeden batalion tych rycerzy.
Kontra ja.
A ty masz... Co tam masz? Co masz dobra, mam już. Nie ma szans na jakieś posiłki.
Nie? Chyba że coś ugotujesz. Albo zamówisz pizzę. No to jest wszystko, co mam na razie. Jebać? Mamy trochę za dużo kawalerii.
Znaczy ja tak myślałem, żeby wojsko Theodena było typowo kawaleryjne.
Chyba wrzuciłem cokolwiek.
Chyba, że wstrzymujemy się jeszcze jedną turę, bo właśnie mam batalion Rohirrimów, którzy tam czekają już w Minhiriath. Tylko że byliby dopiero tutaj za turę. To jaka jest twoja decyzja?
Kurwa, czekaj.
Takie pytanko, jak mam kowadełko na batalionie, to znaczy, że oni są ulepszeni już, czy że dopiero będą ulepszeni?
Jakie kowadełko?
No mam kowadło. Symbol kowadła. Bo ja mam...
To, że się ulepszają.
Co?
Ulepszają się.
A, czyli... No to ja jeszcze te siły w Dunlandzie zostawię, żeby się już tam ulepszyły.
Mhm. To klikaj.
A ja w ogóle zauważyłem, że w ogóle łuczników nie mam. Będę musiał ten błąd naprawić w najbliższej przyszłości.